Cięta rozmowa w Radiu Rekord.
Dawid Furch, dzień dobry. Słuchacie Ciętej Rozmowy w Radiu Rekord, a naszym gościem jest dziś wiceprezydent Radomia, Jerzy Zawodnik.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, doszły mnie słuchy, że szykujecie w Urzędzie Miejskim salę zabaw i uciech. To dla radnych. Czy to prawda?
Tak naprawdę to nie wiem.
Nie wie pan, a może nie chce pan powiedzieć. A byłby pan w ogóle za tym, żeby takie miejsce powstało w urzędzie?
To jest już jakby kwestia personalna każdego z nas.
Też tak uważam. Według mnie jednak przydałoby się miejsce, gdzie po burzliwych dyskusjach, obradach sfrustrowani radni mogliby odpocząć.
Więc rzeczywiście ta frustracja następuje i to jest normalne.
No widzi pan, no to już tak nie owijając w bawełnę, robicie w urzędzie tę salę zabaw i uciech, czy nie?
Jeżeli się dogadamy, to decyzja będzie pozytywna.
A dogadacie się?
My żeśmy się dogadali.
No, to szybko poszło. Słyszałem, że debatujecie nad tym, czy w takiej sali powinien znaleźć się basen z plastikowymi kulkami. Doszliście do porozumienia w tej sprawie?
Z informacji, które ja mam, nie, niestety nie.
Oprócz takiej sali zabaw i uciech planujecie podobno też specjalny fundusz dla radnych pod nazwą, jak to było? Wakacje pod gruchą. W jakim celu?
Żeby mógł skorzystać z potrzebnych go odpoczynku, wakacji czy jakiegoś wyjazdu służbowego, który musi zrealizować, więc
I my, podatnicy, za te wszystkie wakacje będziemy płacić? Przecież nie ma na to pieniędzy.
po pierwsze pieniądze są. Pieniądze dzisiaj mamy pozyskane z budżetu wojewody.
A, więc na to idą nasze pieniądze. No pięknie. Co jeszcze będą mogli zrobić radni na nasz koszt?
Iść do kina, wyjechać na krótki odpoczynek, bo faktycznie tego odpoczynku potrzebują.
No, gruba przesada moim zdaniem. A pan w jakim stopniu skorzysta z tego programu? Jakieś wakacje za granicą? A może wyjazd służbowy do Tajlandii?
Każdy z nas, że tak powiem, myśli o jakiejś swojej przyszłości, ja też, ale póki co żadne decyzje nie zapadły, więc nie mamy w tym momencie o czym rozmawiać.
Ma pan zupełną rację. Nie mamy o czym rozmawiać. Nasz czas dobiegł końca. Naszym dzisiejszym gościem był wiceprezydent Radomia Jerzy Zawodnik. Dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję pięknie.
Szukając dobrobytu, czas chyba wybrać się do polityki.
Cięta rozmowa Radia Rekord.
Program ma charakter satyryczny. Prezentowany wywiad nigdy nie miał miejsca.